Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj na podsumowaniu miesiąca od razu sprzed komputera, ponieważ nic się nie wydarzyło, ani nie ma żadnych dziwnych zdarzeń, więc stwierdziłem, że nie ma co tam pokazywać paneli, ani inwertera, no bo to już widzieliście niejednokrotnie, więc nie ma o czym w zasadzie tam się rozwodzić. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy wspólnie zobaczyli, ile to wyszło, ile udało się uzyskać w styczniu. A w styczniu, jak widać, udało się uzyskać 55,4 kWh. No to jest bardzo zadowalający efekt, pomimo że musiałem się sporo omachać miotłą, żeby to odśnieżać, bo jednak w styczniu trochę śniegu było i non-stop mi przykrywało panele. No ale jak widać się nawet w miarę możliwości udało. Na pewno jest to lepiej niż w grudniu, bo w grudniu to była niestety tragedia. Tak więc jak widać jest 55,4 kWh. No i teraz już prawdopodobnie będzie tylko lepiej, bo już mi wchodzi słońce ładnie na panele, więc moce uzyskiwane są większe, więc coś można z tej energii zrobić. Czy nawet troszeczkę boiler podgrzać już nawet, czy takie tam jakieś cięższe urządzenia typu, nie wiem, wiertarki, szlifierki uruchomić, to już dużo po prostu energii nabija. Także tak jak tutaj widzimy, jest 55 kWh. Co do wiatru, nie było zbyt wielkich podmuchów, także też tutaj nie będziemy się nad tym rozwodzić. W zasadzie to chyba bym tyle chciał na razie przekazać i do zobaczenia za miesiąc, bo już jak widzimy, pomalutku zbliżamy się do okrągłego roku. No i będziemy mogli zobaczyć, ile przez ten rok a to uzyskaliśmy energii. Rok oczywiście się zamknie 25 marca. Tak, dobrze mówię, tak, 25 marca, więc jeszcze 2 miesiące. Myślę, że to będzie około 100, może 130 kWh. Tak więc, jak widać, przez okrągły rok 1000 kWh uzyskać się raczej nie uda. No ale To nic, zobaczymy. Czekamy do 25 lutego. Myślę, że tu już się zacniejsza liczba pojawi w granicach 70, myślę. Chyba żeby jakieś strasznie pochmurne dni były i w ogóle może jakiś jeszcze śnieg czy coś, także wtedy może gorzej, ale myślę, że to już będzie się pomału zwiększać. Ok, na wykresie tutaj sobie możemy jeszcze popatrzeć, jak to wszystko przebiegało. W tamtym roku, wiadomo, z wiosny, co miesiąc były coraz to lepsze uzyski. No w kwietniu tutaj akurat nie było jakoś wielkiego uzysku, ale to z tego względu, że tam jeszcze nie był pełny off-grid, tylko jeszcze pobierana była energia z sieci, więc akumulatory były non-stop naładowane, a energia po prostu była pobierana z sieci. Tutaj niestety energię wykorzystujemy na maksa, więc uzyski już są coraz, coraz, coraz to lepsze. Także jak tutaj widać, najwyższy pik jakoś tak się udało, że to było gdzieś we wrześniu. Aha, no tak, to za wrzesień, czyli od 25 sierpnia do 25 września to był największy pik. No później był spadek, w październiku już było słabiej. Październik, listopad wyszedł mniej więcej na podobnym poziomie, co jest dość zaskakujące. No i oczywiście w grudniu to było mocne tąpnięcie, tu praktycznie prądu nie było na nic. No i teraz pomału zaczynamy się wzbijać do góry. Ok, jeżeli możecie, to subskrybujcie, jeżeli możecie, to lajkujcie, komentujcie. No i ciągniemy to dalej, zobaczymy, co się wydarzy w następnych miesiącach.